Witam, dzisiaj osiemnastego grudnia. Otwieramy osiemnasteczkę. Hej, otwieramy osiemnastkę. Nie będziemy patrzeć, co tam w ogóle jest. Nie patrzymy, ja też nie patrzę. I uwaga, co to jest? Co to jest? Czy to jest człowiek? Ale fajnie, to jest człowiek. O, tak główka wygląda. Przesuńcie się tutaj ludzi. O, proszę. Dobra. To teraz sprawdźmy, czy to na pewno jest człowiek. Tak, to jest człowiek z fioletowym łóżkiem. Ja cię będziemy mieli komplet. To otwieram. Mamy otwarte. Tej spodnie mamy z śnieżynkami. Szkoda, że tu nie ma nadruku. Trochę dziwnie. Tutaj mamy na przykład takie o skrom. O, a z drugiej strony śnieg. A tu nie. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. To składamy. Mamy złożone. Tak to się prezentuje. I tak z tyłu się prezentuje. Trochę dziwnie, że tu pada śnieg, a tu nie. Hmm. Mamy łóżko fioletowe. Zobaczmy, jaką my mamy kolekcję tych łóżek, tych wszystkich tych. Zaraz wam wszystko powiem. Dobra. Po pierwsze, ta tutaj o ma to łóżko. Yy, ta tutaj o ma to łóżko. O, proszę, to. Ten tutaj o pan ma to łóżko, no w sumie nie pan, ale figurka. Ale już trudno. Ta tutaj o ma tu o, proszę, takie łóżko. I ta tutaj o ma takie łóżko. Ciekawe, co będzie w dziewiętnastej. No, ciekawe, mamy komplecik. A nie złapię, no trudno. To pa, miłego dnia i do zobaczenia i miłych świąt. Może jeszcze się zobaczymy w święta. Pa.